Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Jeszcze ze świątecznymi ozdobami. Jak już możecie się domyślić z tytułu, jadę ukończyć misję specjalną, albo zacząć taką misję specjalną moją. I mogę wam już podsunąć takie rzeczy, które zabieram na moją misję. Worki na śmieci. I tutaj są rękawiczki takie specjalne do podnoszenia właśnie różnych śmieci i tak dalej. Jak już możecie się domyślać, będę sprzątać śmieci, a i gdzie? Na spocie, który często widzicie u mnie na odcinkach i za niedługo wam go pokażę, ponieważ tam od bardzo dawna nikt nie sprzątał i się zrobił po prostu syf z tymi śmiećmi i trzeba to posprzątać, bo dzisiaj jest ładna pogoda, więc idę to wykorzystać. Ale oczywiście jeszcze wam tak tylko powiem, że nie musicie się martwić. Cały odcinek nie będzie tylko ze sprzątania. W ogóle tego sprzątania zbytnio nie będzie, po prostu pokażę wam y, różne elementy, ale skakanie dzisiaj myślę, że też będzie, więc przenosimy się już na spota. No i jesteśmy już na tym wspaniałym spocie, tylko chciałbym, żeby był jeszcze wspanialszy i wysprzątać te wszystkie śmieci. Jak możecie zobaczyć, tutaj będziemy mieli plastiki, tutaj będziemy mieli szkło. No i tak właściwie mógłbym już zacząć, ale najpierw chciałabym wam przypo- przypomnieć, że jeśli też skaczecie na rowerze tak jak ja i macie spot, który jest zasyfiony śmiećmi, to <laughs> nawet jeśli tam nie jeżdżę, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście go posprzątali z tych śmieci. No i tyle chciałem powiedzieć. Dbajcie o naszą planetę, ponieważ wszyscy na niej wspólnie mieszkamy. Trochę takiego gadania mojego. No i już zabieram się do sprzątania. Zobaczcie widzowie, już mamy pierwszy worek z pełen plastików. Szkła nie było jakoś ekstremalnie dużo, bo tylko jedna butelka. Ale jeszcze tego zostało masę, a na dobór złego jeszcze tutaj jest jakieś stare worki ze śmiecimi. Ale się nie poddajemy i lecimy dalej. Już mam drugą parę <laughs> rękawiczek, więc lecimy. Dobra, jest, udało się. Tutaj możecie zobaczyć, ile udało mi się osiągnąć w tym czasie. Tylko GoPro trochę poprawię. Teraz macie przed i teraz macie po. No, różnica myślę, że jest. Bardzo mi zależało na tym, żeby tu posprzątać. Tutaj były worki, już ich nie ma. Mamy trzy worki plastiku i jeden niedokończony szkło. Więc o matko, ile tu było śmieci. I nadal jeszcze trochę tu jest. I tylko ostatni raz przypomnę, żebyście sprzątali śmieci na swoich spotach rowerowych. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli to zrobicie, nawet jeżeli ja tam <laughs> nie przyjeżdżam.
Lecimy z pierwszym skokiem. Wreszcie macie to, co chcieliście. Chyba że lubicie, jak sprzątam. Nogę ustawioną na pedał i lecimy. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Trzeba uważać na te worki z śmiećmi. Bierzemy teraz trochę większy rozpęd. Tak chciał sobie Filipek. Więc od stąd teraz weźmiemy. O, jest szybciej, jest szybciej. Ale świeca, nie? Kurczę. Ja mam taki dobry hamulec, ja nie umiem wyhamować przed tym. Majster robi najazd na dropa. Ech. Może jest git. Dobra, zejdę tu niżej. Może. O, perfekt. Dobra, dajesz, lecisz to. Dobra, drugi najazd albo skaczę. Skaczesz czy drugi najazd? Dobra, leci. Panie i panowie. Pan, pan Paweł będzie skakał. Czekamy, czekamy, wiążę buty. Ja na razie nie wiem jak. Dobra, leci, proszę państwa. Dobrze jest! Ładnie! Drugi skok pana majstra. Albo go, tak zwał, tak zwał. <laughs> Dziobak. Dobra, ja też chcę tego dropa polecieć. Już go kiedyś leciałem, co prawda. Nie wiem, czy mam psychę, żeby go znowu polecieć. Czekaj. Ja sobie najazd zrobię. No to coś. A nie wiem. Ja już to leciałem, ale się i tak boję. Za pierwszym razem było łatwiej tego dropa skoczyć, dużo łatwiej. Ja się najbardziej boję tego, ile dać tej prędkości, nie? Dobra, jestem coraz bardziej przekonany do tego, że chcę to lecieć, a jednak nie. Ej, dobra, może potem. <laughs> Treningowe najpierw sobie polecę, bo do tego jeszcze nie jestem jakoś przekonany. Jeszcze, jeszcze skoczę dzisiaj ten, tego dropa. Skoczę, obiecuję. Dobra, widzowie, może skoczę tego dropa już po raz drugi w swojej karierze. Ale się cykam strasznie, się tak cykam i to już tak długo siedzę, że mi zaczynają myśli uderzać do głowy. Niedobrze, bardzo niedobrze. Ba, bardzo niedobrze. Ej, bo ja nie wiem, czy to skoczę, bo mi już myśli uderzyły do głowy, nie? Za długo tu siedzę. Kurde, powinienem od razu to lecieć. Się znalazł Julo M T B, co chce sobie dropika małego skoczyć i nie potrafi, wydygał. A będę tutaj stał tak długo, aż tego nie skoczę, obiecuję ci to. Dobra, nikt nie idzie. Dobra.
Dobra, nie wiem. Może teraz polecę. Ale już teraz chciałem lecieć, nie? A nie no! Jeszcze chwila i to polecę. Ostatnią próbę sobie daję. Jak teraz tego nie skoczę, to daję sobie spokój, bo to lepiej nie próbować. Bo to znaczy, że nie jestem w formie dzisiaj do zrobienia tego. Jezu! Człowieku! Ja tam przy... Ja tam już miałem taki zawał!
Dobra, weź się nie filmuj, bo to już sobie
A to się nagrywa cały czas. jedenaście minut nagranego filmu. O Jezu!
Kurwa i
Dobra. Widzowie! Ja, ja to będzie zablurowana twarz na sto procent. Dobra, lecę dropika jeszcze raz. Tym razem wyluzowany jestem. Nie tak jak wcześniej. Uwaga, lecę! O kurde! Oj! A mnie wytelepało.
Chciałeś dropa?
Leciałem.
Co masz taką małą prędkość?
Nie wiem, bo mnie tam wytelepało w ogóle na bok. No i znowu dziobak. O! Nie wleciałem na wybicie. Tu się banda jakaś przyda, wiesz? I whipek. Dobra, lecę jeszcze raz tego dropa, bo mi się strasznie spodobał. Tak fest. Dobra. To, nie tam wytelepie. Ale ja cały czas latam na dziobaka po tym dropie, nie? No i to był koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie. Subujcie i lajkujcie. Pamiętajcie, żeby nie śmiecić. No i tyle, siema.